Głupio wyszło.
O.
Ja nic nie słyszałam, jakby co, to nie trzeba.
Jest okej.
To, że...
A tam pani tak. Czerwony, bo panią świerzbiło i pani tak gazowała, hamowała, gazowała.
W końcu jaki to
Mhm. <laughs>
7 7 1 10 7 1 szoły!
To w malinie są, to w malinie są, spokojnie.
No to na chatę wjazd robimy, co? O, patrzcie, jaki piesek biegł, patrzcie, jaki piesek biegł za panią.
No właśnie oni nas nie chcą, pani nie puszczać.
Zobaczcie, zobaczcie.
Goni ją, kurwa, jebać ją chcę za nogę.
O.
Tak? O kurde.
Jebnij ją zaraz za nogami.
Prawda, kapitanie?
Oczywiście.
Dobra, to idę po kask.
Poświecę pani.
Idę po kask i jadę do pracy. To miłej służby.
No, ujmij to ładnie, ujmij.
A i wzajem.
<laughs>
Spokojnie, spokojnie, my zaczekamy, aż pani usiądzie.
No nie?
Czemu żeś nie zapytał, czy coś nie świeże?
<laughs> Zapytaj się, czy coś...
Powiedziałem, że świerzbiło.
No nie zapytałeś.
Przecież powiedziałem to.
No, czy coś już?
Powiedziałem, że panią świerzbiło, że pani tak gazowała, hamowała na światach. Powiedziałem, że pani tak...
Zapytaj się, czy coś świeże biedy.
No. Fal prosto z mostu.
No.
Co, jedziemy, czy chcesz zobaczyć, jak siada?
Możemy zobaczyć.
To weź tą latarkę, będzie lepiej widać.
Co?
Nic, sprawdzałem kolczyki, czy są jakieś fajne.
<laughs> Kolczyki. O Boże.
Cześć, cześć.
LSPD do IMS.
LSP do IMS.
Prosiłbym jedną wolną jednostkę na komisariat, mam tutaj potrąconego funkcjonariusza.
On myślał, że IMS mu
No, no.
Że co?
Masz radio przy sobie, czy nie?
Nie mam.
Szkoda, bo już cię wołałem na radiu. Silnik zgasić, proszę silnik zgasić.
Ona ja
Nie ma problemu.
Dziękuję bardzo panu.
07 plus 2, kod 6 na taksówce na 6020 na Spanish Avenue.
Pani odejdzie stąd. Pani odejdzie. No, yes. Go away, or I kick your ass.
Tam druga była kawałek.
Go away, no. Mówię ci, babo. Proszę, interwencja.
No ona do pana tak.
No co chcesz? Co chcesz? Mandat?
Klej się.
No niech pan zobaczy, jak się na pana patrzy, no.
Nie podoba mi się ona.
Może pan umówi się z nią na kawę.
Dasz numer? Komórki?
I really don't need this.
Co no need? Dasz numer?
No dalej się patrzy, no widzi pan.
Co? Idiot?
Poszła gdzieś. Dzień dobry panu. Dzień dobry.
Dobry.
Los Santos Police Department. Zakola, kwestia pierwszego stopnia. Numer odznaki 7, 3. No. Witam pana.
No witam.
Czy zna pan powód zatrzymania?
No nie bardzo.
Nie bardzo?
No nie bardzo.
Proszę pana. A czemu pan tak, mówiąc kolokwialnie, zapierdala przez miasto?
No ale gdzie zapierdalałem, panie?
Proszę pana, my za panem jechaliśmy już tak z 2 kilometry.
Zapłaciła mi stówkę więcej, no powiedziała troszeczkę gazu.
Ile na budziku ile miał? Pana ile?
140, 140.
Panie, jak ja tylko 5 przekroczyłem, panie. Jak mi kazała dusić buta, to ja 5, tylko więcej.
Jak będzie kłamał, to weź jeszcze składanie fałszywych zeznań.
140 złapaliśmy na radarze wbudowanym w radiowóz, proszę pana. Nie mogliśmy pana dogonić, tak pan leciał. No, uwaga.
No ta, no wy nie mogliście mnie dogonić, która taksówka jedzie 150, a wasze radiowozy jadą 300. No panie, bądź pan poważny.
Ale my nie jechaliśmy 300, bo był tam korek i w ogóle. Panie, problem był.
36 na 3, dobranoc.
Siema, Roki. Ej. Dobranoc. Panie.
No.
Było 140 czy nie?
No ja bym chciał zobaczyć na radarze.
Na radarze pan chce zobaczyć?
No tak.
Pewien pan jest?
No tak, no.
To zapraszamy do radiowozu.
No skoro pan tak uważa, no to ja bym chciał zobaczyć.
Bardzo proszę.
Tylko podwiozłem, chciała numer podać, a pan ją wystraszył, no.
17 do wszystkich jednostek, mamy jakąś jednostkę Edward na patrolu?
10-2.
Nie, w drugą to kategorię wchodzi, przekroczeniową, ale mandaty są ostre ostatnio. I...
15 plus 1, 10 5 90 drugiej.
Czekaj, ile to jest?
Siadaj, jedziemy, siadaj, jedziemy. Dawaj, dawaj, no na napad jedziemy. Zostaw pana.
200 tysięcy jest za, ale to później.
Ej, zostaw pana, zostaw.
Bo jest pan wolny.
<laughs> Później, dobra.
Kurwa, mam jeszcze kamizelkę, chuj.
07 plus 2, 10, 5 na
Dobra.
No kurwa, jeszcze...
10, 90.
Sorry!
Spokojnie, spokojnie. I siup, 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 siup. I co? Pusta, kurwa. To jeszcze jedno.
Pierdolę, namawiają do głup.
No po jednej i lecimy na robotę.
Wezmę dwie jednak.
A jakie walicie tytanie? O kurwa, na radiu to powiedziałem.
Neguję ostatni komunikat, powiedz.
Neguję ostatni komunikat? Jo pierdolę, jaki jestem czyk przypał.
Kurde, udar.
Wszyscy.
Chłopie, nakrałem baby. Kto ty? Ty? Ej. Kolego.
No dupę.
Gdzie się przepycha?
O, what the fuck? Skok nad babą.
Matko, żyje pan?
Żyję. Potknąłem się.
No, przez taką wielką ciężko przeskoczyć.
Kurde, ty. Kapitanie, widział kapitan, co się stało?
Co się stało?
Ze schodów spadłem, ale także z 10 metrów w górę poleciałem.
No.
Martwiłem się o pana.
Tak, o mnie?
Ciężka służba, ta, martwiłem się. Myślałem, że pan na piechotę będzie wracał całą drogę.
Kurwa, śmialiście się pewnie, a nie...
Co jest?
Kurwa, tylko kurwy jebane. Luźno, luźno, luźno.
Co ty?
Spokojnie.
Kurwa, gdzie
Co wy odpierdalacie pod komendą?
Najebałem kurwę, najebałem kurwę. Najebałem kurwę tylko.
Dawaj łapy, kurwa, co jest pod komendą?
Za kurwę mogę iść do pierdla, za kurwę mogę iść do pierdla. A, tfu!
Co ty?
Nie no, za kolak, zostaw go.
No jak takie rzeczy pod komendą?
Motor mi ukradł, motor mi ukradł.
Ale to złodziej jest, to złodziej jest.
No to gdzie?
Cicho, cicho, zatkać pizdy, zatkać pizdy. Zajebał mi motor i tyle.
Ale gdzie takie rzeczy pod komendą? To se załatwiacie gdzie indziej.
Odsunie się pan stąd.
Jadę stąd.
Który rudy?
Chłopie, jesteś cfelem zwykłym człowieku. Ja kolegę ci biłem, a ty co robisz? Kolegę ci biłem i kurwa jesteś cfelem jebanym.
Ej, kadet, masz kajdanki, bo bym z tego przeszukał. Pożycz mi kajdanki.
Kurwa, kolegów nawet nie broni, frajerze. Sam jesteś kurwa ciotą jebaną i taka prawda.
Bym z tego przeszukał. Pożycz mi kajdanki.
Rozkuj go najebę zaraz cfela jebanego, z klamką mocnego. Kurwa wieszak jebany człowieku, do szafy się chowaj, kurwa mnie nie wkurwia jebany cfelu. Bo kolega będzie jebany następny. Wszyscy będziecie jebani kurwa za brak zasad człowieku. Tak, sobą już skończyłem.
Nie no dobra, kurwa, pan się ma prawo zdenerwować, no ale ja naprawdę nie mam z tym nic wspólnego.
Panie medyku, ma pan pożyczyć furę, panie medyku?
Odejdź mi stąd, łysy, bo ci wyprowadzę za drzwi zaraz.
Za co?
Za bramę cię odholuję zaraz.
Pożycz mi wóz, muszę jechać do wanilii, czego nie rozumiesz, kurwa.
Taksi zamówił, spierdala, nie przeszkadzaj kolego.
Zaraz ci wpierdolę. Co myślisz, że ci nie wypierdolę?
No spróbuj szczęścia.
No, chcesz się napierdalać?
Odejdź stąd.
No.
To co ty do mnie celować będziesz?
Odejdź stąd.
Dawaj, łysy.
Weź.
Wypierdalaj, łysy. Co? On ma tyle? O kurwa, jak on ma kartotekę. Ta, dwa razy ma. O kurwa, więcej ma niż dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć razy mu wdupcym. O kurwa!
Co?
Jest gorzej niż myślałem.
Co?
Sześć razy mu wpierdoliłem.
O kurwa.
O kurwa.
A mało tego, jak przeglądałem jego kartotekę, to on ma 4 strony kartotek, chłop ma chyba z pół miliona na minusie. Dobra, wjeżdżamy do środka, no nie ma chuja.
Patrzę w tętnicę udową.
Dobrze, panie komendancie, ja zobrazuję sytuację, jak wyglądała, bo Zakolak miał problem, bo wgrał nowe oprogramowanie sobie do tableta, nie? No i wie pan, jak młodzież to mówi, tablet mu w chuj lagował. No i Zakolak gościowi zamiast jednego wyroku wpierdolił 6. Zgłaszam.
Zapraszam na dół do...
To głupio wyszło.
Moment. No i zamiast 3000 grzywny wpierdolił mu 18 tysięcy.
Dobra, zobaczę, wygląda stan konta.
razy 6 Pan Mike Peterson.
To jest alkoholik jakiś łysy i on ogólnie, jak patrzyłem na historię wyroków, to Dobra.
Poczekajcie w biurze. Ja tylko idę po tego.
Andrzej.
Po klucze.
Andrzej. No dobra.